Dzień dobry, Anna Więckiewicz. Dzień Wszystkich Świętych rozpoczyna okres poświęcony wspomnieniom o zmarłych, dlatego tego dnia odwiedzamy groby naszych bliskich, wspominamy ich i zapalamy znicze, żeby uczcić ich pamięć. Biorąc pod uwagę fakt, iż człowiek żyje tak długo, jak długo trwa pamięć o nim, we wspomnieniach przywołujemy sylwetki osób, których nie ma już z nami. To członkowie naszych rodzin, przyjaciele, znajomi, sąsiedzi. W tym roku odeszli od nas. Wojciech Pachulski, wieloletni szanowany, uwielbiany przez dzieci i młodzież nauczyciel Publicznej Szkoły Podstawowej nr 3. Teresa Kotowska, w latach 90. radna Rady Miasta, pełniła funkcję przewodniczącej podkomisji do spraw edukacji, członkini Komisji Samorządności, Przestrzegania Prawa i Porządku, wiceprezes Zarządu Stowarzyszenia Partnerstwa pomiędzy Starogardem Gdańskim a Diepholz, członkini grupy oraz sekretarz Komitetu Organizacyjnego obchodów 800-lecia Starogardu w latach 90. Udzielała się społecznie na rzecz dzieci powodzian z Nysy, organizatorka kolonii, nauczycielka, dobry człowiek. Józef Baska, przedsiębiorca, członek i skarbnik Kurkowego Bractwa Strzeleckiego w Starogardzie Gdańskim, skarbnik Okręgu Pomorskiego Zjednoczenia Kurkowych Bractw Strzeleckich Rzeczypospolitej. Maria Berezowska-Makowska, wieloletnia kierownik Centrum Zdrowia Psychicznego i Leczenia Uzależnień w Starogardzie Gdańskim, pedagog, terapeutka, członek Pomorskiej Rady Ekspertów do spraw Przeciwdziałania Uzależnieniom. Porucznik Ryszard Tyborski, wieloletni prezes Związku Solidarności Polskich Kombatantów w Starogardzie Gdańskim, organizator oraz uczestnik wizyt prezydenta miasta w domach kombatantów. Do tej pory w tym roku zmarło w Starogardzie 456 mieszkańców. Dzień Wszystkich Świętych oraz Zaduszki, jak żaden inny czas w roku, skłaniają do przemyśleń oraz refleksji nad życiem i przemijaniem. Warto wykorzystać je do tego, by na chwilę zatrzymać się i wspomnieć tych, których z nami już nie ma.